To absolutnie zwyczajny odcinek. Nie szukajcie tutaj niczego innego. No tak jak zwyczajny serial, to to jest zwyczajny odcinek. Witajcie w Regular Tymonster! Dzień, dzień, dzień dobry, tymonster wraca!
Jest... Ale ty nie jesteś tymonsterem.
<laughs> Dlaczego?
Ja, ja jestem człowiek warga, ty jesteś Miszą.
Dobra, ja jestem Miszor, lubię pociągi. Ała, ała.
Dokładnie, lubisz pociągi.
Słuchajcie.
E, dzisiaj robimy na podstawie regular show e, dla, na, na kanał tymonster, na program e, tymonster, znaczy wjemy.
Przestań mnie bić.
Będziemy dzisiaj robili Death Sandwich.
Wiemy, to jest oczywiście cykl, w którym są ciekawost, ciekawostki, o na przykład takie.
Nie dałeś mi dokończyć. Death Sandwich robimy! A ja to powiem. Death Sandwich to kanapka z odcinka Regular Show. Wiem.
A oprócz tego gotujemy i co gotujemy? No powiedz, powiedz co gotujemy.
Death Sandwich.
Kanapkę śmierci.
Już powiedziałem.
Kanapka śmierdzi, słuchajcie.
Death Sandwich. Tą kanapkę możecie zjeść tylko kiedy macie fryzurę mulet oraz nosicie shortsy. Jeżeli jednak nie macie tego, to niestety możecie umrzeć.
That's just a meatball sub.
Yeah.
To się składa z tak na dobrą sprawę z czterech składników. Jest to sos marinara, są to bagietki, jest to szynka i są to pulpety. Klopsiki, pulpety, jakkolwiek by można...
Nie, klopsiki. Nie możemy mówić pulpety.
Niektórzy mogą powiedzieć zrazy nawet.
Pulpet jest obr... Pulpety to jest obraźliwe stwierdzenie.
No jeżeli uważasz, że to jest obraźliwe stwierdzenie, to sam jesteś rasistą. A my powiemy wam dokładnie, jakich składników potrzebujemy. Oto one.
czterysta gramów pomidorów w kawałkach.
Pół litra pasaty.
No, dwie cebule.
Bazylia.
Worcestershire sauce.
Worcester. Sos Worcester.
Worcestershire.
Trzy łyżeczki. Cztery łodygi selera naciowego.
Dwa ząbki czosnku.
Albo trzy.
I mleko.
Dwie łyżki bułki tartej.
sześćdziesiąt gramów sera Gran Padano.
Trzy łyżeczki tymianku, trzy łyżeczki oregano.
Łyżkę oleju.
Sól, pieprz.
osiemset mililitrów wody.
Szynka.
I pięćset gramów mięsa mielonego, w tym przypadku indyczego. Regular Show to amerykański animowany serial stworzony przez J G Quintila dla Cartoon Network. Opowiada on o życiu dozorców w parku, którzy są bardzo dziwni.
W przepisie jest, żeby zblendować na jednolitą masę cebulę i seler naciowy i my tak właśnie zrobimy. Jeszcze nigdy tak nie robiłem. Jestem ciekaw, co z tego wyjdzie.
Ile łodyg ma być? Trzy?
Cztery.
Cztery?
Ja myślę, czosnek dodam.
No.
To fajnie wyglądało, <laughs> no nieźle. <laughs>
Twórca serialu Regular Show, J G Quintil, poszedł do California Institute of Arts, gdzie przyjaźnił się z Pendletonem Wardem, który był twórcą Adventure Time.
Dobra, i mielimy to na jednolitą masę niby. Na full?
Na full.
One minute later.
Jest to jednolita masa.
Dobrze, no to mamy to.
Zdecydowanie jest to jednolita masa.
To pierwsza rzecz.
Fajnie, mamy to. Zrobione, bardzo mi się to podobało. Do miski cebulę i łodygi tatata. Przełóż trzy łyski, łyski.
Uj.
Trzy łyżki masy cebulowo-selerowej, czyli to, co zrobiliśmy przed chwilą, przerzucamy do miski.
Do małej czy dużej?
Co? Daj do większej, bo ta masa jest potrzebna też do tego mięsa. Się przyda. Ciekawe, ale okej, jeszcze nie, nie jadłem mięsa z selerem w sumie. Trzy łyżki, no. Dajmy jeszcze łyżkę. Chodzi o to, żeby starczyło też... No albo jeszcze nawet troszkę. Chodzi o to, żebyśmy mieli do tego, nie?
Mieszać to łyżką?
No, możesz już zacząć mieszać to.
Ała, moje oczy.
Twoje oczy? A, od cebuli?
Tak.
Cyk, jajo. Dwie łyżki bułki tartej.
W gorącym oleju to robimy.
Cały czas zastanawiamy się, czy ten sos nie jest z pleśnią, ale no trudno. <laughs> Nie, on jest taki po prostu... Składa się z różnych rzeczy, nie?
High Five to jedyna postać w regular show, która ma cień. A co śmieszne, on jest duchem.
Dobra.
Jezus, ale dobre to musi być.
Oregano. Tymianek. Tym Janek. Szkoda, że nie masz nazwisko Tym, nie? Dodamy jeszcze trochę pieprzu cayenne, bo lubimy. Cyk, zrobione.
Oryginalny koncept serialu miał być o pracownikach zoo, miał się nazywać The Normal Show. Man, ja to chcę zjeść.
Pokaż. No to już pachnie, słuchajcie.
O Jezus Maria, ja, ja chcę to zjeść.
Surowym mięsem. Musisz, wiesz, ładnie to okulać.
Tak jak w kreskówce. No i już teraz wyglądał jak takie gotowe klopsy troszeczkę, jak się nie patrzy na tą czerwoną część.
Trochę wody z tego wyszło, dajemy teraz skrojone pomidory i resztę składników w sumie. Potrzebujemy z tego pół litra, no to prawie cała. Dwie łyżeczki oregano. No, myślę, że taką dobrą łyżeczkę. Ja bym sól tu dał, bo nie ma tutaj napisane, że ma być sól, ale ja bym dał. I wodę. Mamy to wymieszać. I teraz ważne, doprowadzić to do wrzenia. Zapomniałbym jeszcze o bazylii. Nie wiem ile tego, miało być trzy łyżki suszonej bazylii. Ale damy świeżą.
Rigby ma maskofobię, czyli lęk przed maskami i maskotkami. Zobacz to.
Sos chyba wrzy, wrze, wrzy, wrze.
Dobrze. Ma piankę. To jedno.
Zamieszajmy jeszcze. Tymon uformował klopsy. I teraz je dodajemy po kolei.
Dokładnie.
Hops. Hops.
Ciekawe jak dla klopsów wygląda, że niby basen taki.
No i nie wiemy za bardzo co z sosem. Czy on się powinien redukować, czy nie. Przemieszać sobie. I teraz czekamy trzydzieści czterdzieści minut jakoś, mniej więcej.
Ile?
trzydzieści czterdzieści minut.
W rolach głównych J G Quintel jako Mordecai i High Five, William Celliers jako Rigby, Sam Marine jako Benson, Pops i Muscle Guy oraz Mark Hamill jako Skips. Skips to jedyna postać, która ma pięć palców.
Ja nie chcę, żeby one się przypiekły, szczerze mówiąc. Chcę tylko, żeby się podgrzały trochę.
Chcę, żeby to było tak na minutę lub dwie.
Minęło czterdzieści pięć minut, czterdzieści pięć minut się to gotowało. Wyciągnęliśmy jednego klopsa, żeby sprawdzić. Co, dobry?
Mhm.
Są bardzo dobre, słuchajcie.
Jestem pod wrażeniem.
Sos stwierdziliśmy, że będzie się bardziej, dłużej gotował, znaczy w sensie, że nie będzie się gotował pod przykrywką, żeby uciekło trochę tego sosu jednak.
Sos genialny.
No dobra, wsadziliśmy te tutaj i będziemy nakładali. No to, to, to już jest zrobione, właściwie możemy wyłączyć.
Odcinek Excellent zdobył nagrodę Emmy za krótkometrażową animację w dwa tysiące dwunastym roku. Odcinek został zainspirowany prawdziwym wydarzeniem z życia J G Quintila. Próbował on zjeść omlet z dwunastu jajek w restauracji Broken Yolk. Zanim zjemy tą kanapkę, musimy podpisać petycję.
Znaczy nawet nie petycję, tylko po prostu zgodę na to, że nie, mog- nie możemy pozwać kogoś, kto tę kanapkę zrobił, czyli samych siebie nie możemy pozwać.
Dokładnie. I według tego, jeżeli to podpiszemy, to możemy to zjeść tylko mm, jeżeli nie mamy fryzury mulet.
Nie mamy płetw.
Mhm.
To masz shortsy, no masz.
Ale wydaje mi się, że nie umrzemy. Znaczy musiałbym mieć jeszcze mulet, żeby to się zaliczało.
No ja też mam nadzieję.
No, nic nie zjadłem nawet, tylko bułkę z szynką, a już mi parzy ręka.
Ja też.
Jezus Maria, to jest najlepsza rzecz, jaką jadłem.
Najlepsze nie, ale jest to wybitnie dobre, słuchajcie.
Nie bez powodu to się nazywa Death Sandwich.
Klopsy są mięciutkie.
Warte śmierci. Warte śmierci.
W ogóle nie są rozgotowane. Bułka nasiąknęła tym sosem, więc jest taka też gąbczasta trochę. Sos jest w ogóle przepyszny. Ta szynka w sumie jest tu niepotrzebna.
No, ale...
Ja jej w ogóle nie czuję nawet.
Przed pilotem serialu powstała krótkometrażowa animacja o dwóch pracownikach stacji benzynowej, którzy mieli nielegalny towar. Jednak drugi pracownik nie posłuchał się i nakazał mu wziąć ten produkt. Konsekwencje były takie, że zaczęli widzieć się jako postacie z Regular Show, a przypomnę, że to było przed tym. A najlepsze jest to, że tą animację stworzył twórca serialu.
Słuchajcie, no dla mnie jest to takie dziewięć i pół na dziesięć. A ty, Tymon, co sądzisz?
Dodałbym tu ser jakiś.
No.
Tą szynkę bym czymś zastąpił. Nie wiem, bekon może.
Ja dodał trochę więcej pikanterii do sosu, ale jest git. Jest naprawdę, naprawdę git.
A tak to daję temu dziewięć i pół na dziesięć, ponieważ to jest super dobre.
Bardzo dobre.
Po spróbowaniu kanapki dziesięć na dziesięć. To jest ultimatywna kanapka dla mięsożerców, uważam.
Aha. Ale w ogóle ten sos jest tak dobry, że on spokojnie z makaronem mógłby być właśnie tak robiony. Ten zmielony seler z cebulą i tym wszystkim to Jest.
Kik.
It's the way. It's the way it should be.
Chciałem jeszcze powiedzieć, że jeżeli zostanie wam trochę tego sosu, a nie będziecie mieli żadnych kanapek ani szynki, to po prostu zróbcie z tego makaron. W sensie dodajcie makaron do tego i macie mm, już w sumie bolognese. Takie. Mm, tak, z pulpetami.
Z pulpetami.
A tak to żegnamy się i...
A no tak, death sandwich. Pa!
Dawaj suba, lajka i komentarz. Tymonster!